<clears throat> Siemka, witam serdecznie wszystkich. Weekend mamy, sobota. Szlak jasny trafił, krew nagło zalała. Tyle mam do powiedzenia w kwestii warunków. <laughs> Piękna środa, piękny czwartek, piątek znośny. W środę, w czwartek miałem iść, ale coś mi tam nie za bardzo jedno z drugim pasowało i przełożyłem, przełożyłem się na sobotę, a niestety w nocy. O, trudno. A i tak będę chodził. <laughs> Nie popuszczę. Problem jest yy, os, z osprzętem, w sensie ubranie, bo kurde zostawiłem yy, zostawiłem yy, buty z ocieplaczem. Byłem święcie przekonany, że są w bagażniku, a zostały gdzieś, nie wiem gdzie ja je wypakowałem. I do wyboru miałem drugie buty skórzane, w tych, w których wchodzę sobie jak jest, no, tak jak powinno być, sucho i tak dalej. I leżały jeszcze oprócz tego gumowce. <laughs> Jest nie, nie za ciekawie z tymi gumowcami, już, już mi jest zimno w nogi, nie? <laughs> Zaraz zacznę chodzić, mam nadzieję, że się noga rozgrzeje. Dobra. Rozwijam się. Chodzimy i chodzę, bo szkoda czasu jest. <clears throat> Ten młodnik dzisiaj tutaj będzie. Pójdzie na pierwszy sort. Pierwszy sygnał wyskoczył po <clears throat> kilku minutach. Nic specjalnego, ale myślę, może jako pierwszy sygnał niech będzie. Pokażę, co tu wyszło. Celuję w jakieś kółko od... Może nawet było skrętne chyba w ten, w ten sposób. A raczej chyba tak. Raczej chyba tak i <clears throat> czego to mogło być? Ciężko mi to powiedzieć. Jest tak piękny sygnał tutaj w tym miejscu. siedemdziesiąt dziewięć, siedemdziesiąt osiem cały czas <clears throat> można powiedzieć stałe, aż z ciekawości. A to coś płytko jest. Aż z ciekawości kopnę na żywca. Dosyć płytko.
O, już widzę, jest klamereczka jakaś mała. Były dwie monetki w ciągu jakichś tam dwudziestu pięciu do pół godziny. Średnia, średnia <clears throat> agonia. Chociaż nie, ta piąteczka. Yy, ta piąteczka z, no, z Rzeszy <clears throat> jest całkiem, całkiem nawet żyjąca. Ten, ten yy, prusaczek powoli już umiera. I teraz w tej chwili no jedna czwarta to może nie, ale jedna trzecia janczarka. Jest tutaj następny fajny sygnał, naprawdę bardzo czysty i tym razem całkowicie stały, osiemdziesiąt, osiemdziesiąt sześć. Zob- o, chociaż coś tam się wkrada, słyszę. Sygnał płytki, ale przez chwilę się coś tam wkradło. Zobaczymy, co to będzie. Mało ciekawa sceneria dookoła, bo <laughs> rodzynki. Rodzynki się wysypały. No, niestety. Nie do rozczytania. Czasami takie tubki, ogólnie to jest jako y, złom kolorowy, jako śmieć, ale czasami są fajne napisy. Y, często, gęsto się zdarza, że jest coś y, po niemiecku napisane. Ostatnio coś znalazłem, już nie pamiętam, co to było.
Kurde, nie wiem, nie przypomnę sobie, ale, ale jak segregowałem w garażu śmieci, to ziemia obleciała i ten, i ukazały się właśnie napisy w języku niemieckim. I wziąłem to do domu, rzuciłem na bęben do rozczytania. I ten, i kurde, nie przypomnę sobie, jakieś, jakieś zakłady yy, z odżywką, coś takiego, kurde, już dobra, nieważne. Idę dalej. Yy, kilka sztuk do, łącznie sumuję. Był fajny guzik, znaczy mógł być fajny. Yy, Prusak, pruski guzik z herbem, ale umierający. Ucho jeszcze, ucho jeszcze się trzyma, ale tutaj już ledwo co, co nie? Yy, takie cosik, finka. <laughs> Okładziny, okładziny się rozleciały, a ostrze jeszcze, kurczę, niczego sobie, nierdzewka chyba. Nierdzewka chyba. Jeden guzik taki przyzdobiony, pierdółka. A zobaczcie tutaj takie zaskoczenie. Jest w tym miejscu następny sygnał fajny. osiemdziesiąt siedem, osiemdziesiąt sześć, osiemdziesiąt siedem. Spróbuję jeszcze raz na żywo, może w końcu jakaś fajna moneta będzie. Jak nic nie wyjdzie z tego, to już nie będę na żywo nagrywał. Bo się może uzbierać, zawsze to powtarzam, za dużo materiału. Monety to już na pewno nie będzie, bo już bym ją widział. O! Jest całkiem, całkiem niczego sobie jakaś biżuteria. Wygląda mi to chyba na kolczyk. Tutaj na górze jest ten drut do przebijania przez małżowinę. <clears throat> Przetrę.
Jest teraz fajny moniak prawdopodobnie. Wyskoczył, zaraz go pokażę, bo zaraz go pokażę, bo tutaj jeszcze wcześniej może być coś ciekawego. Ale wcześniej aluminium pięć groszy, jeden trzysta sześćdziesiąta część talara. Bardzo słabe. I klamerka była. Gdzie to jest? Tu, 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 tutaj. Oho, już. Już widzę, że jest no średnio. Bo już widziałem orzełka polskiego. Czyli będziemy mieli chyba dwadzieścia złotych. Tak. Moment, tylko przemyję delikatnie. Wiadomym sposobem. Nie mam dzisiaj tego atomizera. No ale kurczę, fajne te monetki są. Mimo wszystko, że to jest polskie, ale kawał monety, nie? No szczerze powiem, tak miałem cichą nadzieję, że to jest coś może Austro-Węgry, co to może być takiego podobnego. Trzy krajcarówka w miedzi jest taka duża, nie? Ale dobra, no jest tak, taka jest, jaka jest. Jest duże kółko i to jest najważniejsze. Jest fajny element i chyba będzie to dzisiaj najładniejszy póki co i najciekawszy. A dosłownie tam yy, ile to z osiem dziesięć metrów <clears throat> niżej kopnąłem tak, takiego wariata. Yy, to będzie w tamtym roku. Aha. Może nawet w tamtym na pewno, ale to, to będzie gdzieś ponad rok temu. Yy, nie wiem, czy pamiętacie taką fajną jakby płaskorzeźbę znalazłem, to chyba jest, znaczy nie chyba, tylko to na pewno był yy, grzebień do rozczesywania, do czesania konia, grzywy, czy tam ogona, no nieważne, ale był ten no, drapak, a na górze była Jakby to powiedzieć, gospodarz i, i konie. Bardzo fajna rzecz, jedna z najładniejszych rzeczy w mojej karierze, jakie znalazłem. Więc teraz skojarzyłem to, że może też to służyło, jakaś taka biedniejsza wersja. Też to służyło do, do bydła, nie? Są drapaki. To było niżej. Tutaj jest. Mam już coś takiego, tylko bardziej zniszczone. Ten będzie... O, kurde, jest łańcuszek jeszcze do tego chyba. Nie, zaczepiło się za korzeń. Ale fajne będzie. No, ekstra, ekstra. To jest, to jest ciekawe. Wiecie co, nie zrobiłem dobrze jednego ruchu, bo zasypałem dziurę i machnąłem jeszcze nad tym zasypanym. Sygnał powierzchowny. Jeżeli to jest to samo, o czym myślę, to będzie normalnie przegięcie, nie? Bo przynajmniej kontury się zapowiadają poprzedniego fantu. No dokładnie to będzie to samo. Ale jazda. <laughs> Ale ten już zawieszki nie ma. Tego kółeczka w sensie. No troszeczkę jest yy, pogięty. Aha, dobra. Być może poprzedni i ten to jest jeden element, czyli uległo rozwarstwieniu na dwie części. Może tak być. Jeżeli się mylę, to poprawiajcie jak zawsze. Jest teraz miłe zaskoczenie, bo jest pierwsza moneta ze srebra. Troszeczkę ją tutaj pomoczyłem już i będę obstawiał, że to może być yy, trzy groszówka, bo, bo chyba widziałem kawałek skrzydła. Dało się zobaczyć. Prawdopodobnie trzy groszówka. A trzy groszówkę wcześniej poprzedził. Tutaj sobie go naszykowałem, leży Hitler. <laughs> W stanie agonii, bo jakby inaczej było. Okej, lecę dalej. Wyszło kółeczko, następne. Może być coś ciekawszego. Średni rozmiar. Momencik. O, się zakleiło. Jest Prusak, sto dwudziesta część talara. Tak, na sto procent, ale biedne. Tutaj pod konarem nachyliłem się przed chwilą. Nawet nie widać, żeby była jakaś kończyna. <laughs> A dobra, nie szukam gałązki. <coughs> O, przepraszam. Który rocznik? Polska. I rocznik dwa tysiące dziesiąty. Mhm. Nadeszła ta chwila wiekopomna, słuchajcie, żeby zakończyć tą nierówną walkę. <laughs> Zmarzłem trochę, już nie ukrywam. Zimno jest. Tym śniegiem się jeszcze muszę skaturlać na drogę i, i podążam do auta. Myślałem, że zakończę monetką, ale nie udało się monety znaleźć. Od ostatniej obrączki minęło z dwadzieścia minut i to tyle. Fantów takich, abym wyskoczył z gumowców, to chyba dzisiaj nie było. Co nieco się tam podjęło. O, było dobrze. Następne wyjście <clears throat> będzie w inne miejsce, okolice, ale, yy, ale inna strona, bo dzisiaj mi śnieg pokrzyżował plan. I tak to wygląda. Ok. Pozdrowienia dla Was serdeczne. Dziękuję za yy, oglądanie i dużo zdrówka życzę. Pozdrowienia również dla Pani od Marka. No i do następnego. Siema.